Damian, nowy sezon, nowe twarze w drużynie, ale chyba z aklimatyzacją nie będzie problemu, bo znacie tych kolegów też między innymi z parkietów pierwszoligowych.
No tak, z niektórymi już graliśmy, z Kamilem się znamy już prawie 10 lat, razem graliśmy w Kaliszu. Gdzieś tam się z tymi nowymi zawodnikami spotkaliśmy na parkiecie, no i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Dopiero się poznaliśmy, 5 minut się widzimy i zobaczymy, jak to będzie w nadchodzącym sezonie.
A czego oczekujecie po tym sezonie, bo chyba zarząd stawia bardzo ambitne cele tutaj na ten sezon.
No tak jak była mowa, że będziemy walczyć o to pierwsze miejsce, ale co przyniesie parkiet, to wszyscy jesteśmy ciekawi. Zobaczymy, jak ten sezon będzie wyglądać, bo już straszą tą pandemią znowu, no ale na pewno jesteśmy dobrej myśli, że kibice będą licznie przychodzić na nową halę.
Tym bardziej, że to będzie Liga Centralna i każdy mecz naprawdę o stawkę, bo tutaj nie ma słabych drużyn w tej lidze.
Tak, no miejmy nadzieję, że każdy mecz będzie do ostatniego gwizdka zacięty i zobaczymy, jak nam się te mecze wszystkie potoczą. Na pewno te wyjazdy będą dosyć dalekie, nie będzie już 100 kilometrów, tylko będzie 400 kilometrów.
Ciężko będzie tak trenować, łączyć właśnie pracę i granie w piłkę ręczną, bo wy tak w większości zawodników robicie, a tu te wyjazdy będą dalekie, czasami dwudniowe. Uda się to wszystko połączyć?
Tak, już przed podpisaniem kontraktu każdy wiedział, na co się pisze i na pewno jakoś będziemy musieli to razem wszystko dograć, żeby nie było żadnych komplikacji, a co zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądać.